Dzień dobry wieczór. Witajcie w ten piękny, słoneczny, grudniowy dzień. Skończył się listopad, więc czas najwyższy na podsumowanie produkcji energii elektrycznej z fotowoltaiki. W tym krótkim filmie pokażę Wam, ile w listopadzie energii elektrycznej wyprodukowały nasze instalacje fotowoltaiczne on-gridowe oraz nasza instalacja fotowoltaiczna hybrydowa. Nie było źle, nie było dobrze, tak przeciętnie. A po szczegóły zapraszam do arkusza kalkulacyjnego, gdzie wszystko mam dokładnie zapisane i zaraz Wam to wszystko pokażę.
No dobrze, moi drodzy, jestem już w domu, przed komputerem i chciałbym Wam pokazać dokładnie, jaka była produkcja energii elektrycznej z naszych instalacji fotowoltaicznych. Jeśli chodzi o instalacje on-grid, czyli te dwa falowniki Huawei i 12,6 kW w panelach na dachu naszego domu, to w listopadzie ta instalacja wyprodukowała 320 prawie 9 kWh energii elektrycznej. Do sieci zostało wysłane 223 kWh, a autokonsumpcja to 105 kWh, co daje nam 32%. No, jak na listopad <clears throat> dość słaba autokonsumpcja. Mogło być znacznie więcej, ale teraz to już i tak musztarda po obiedzie. W tym samym czasie z sieci energetycznej pobraliśmy 1022 kWh, więc znacznie więcej niż do sieci elektrycznej wysłaliśmy. Jeśli chodzi o naszą małą instalację hybrydową, czy też off-gridową, to z tej instalacji w listopadzie pobraliśmy 156 kWh, ale aż 124 kWh ta instalacja pobrała z sieci do ładowania akumulatorów. Więc zysk z tej małej instalacji, która już jest rozbudowana, o czym będzie osobny film na kanale, to tylko 32 kWh. <clears throat> Jak na listopad, jak na niecałe 2 kWh piki w panelach, to i tak całkiem niezły wynik. Jeżeli chodzi o tą małą instalację z małym magazynem energii, to tutaj przygotowałem jeszcze takie zestawienie z całego roku, które już jest na finiszu.
I sprawdziłem sobie, <clears throat> przez ile dni w ciągu danego miesiąca mogliśmy żyć, funkcjonować bez pobierania energii elektrycznej z sieci, przez tą małą instalację hybrydową. Fakt faktem jest taki, że w tym roku dość mocno i dość pokaźnie rozbudowaliśmy nasz magazyn energii, bo w styczniu magazyn miał pojemność 5 kWh, później został rozbudowany do 7,5 kWh, we wrześniu było to już 12,5 kWh, a w grudniu mamy już 17,5 kWh w magazynie energii, czyli dostępne jakieś 15 powiedzmy, <clears throat> bo go nie rozładowuje do pełna. I tak, w styczniu mieliśmy 3 takie dni, gdzie nie potrzebowaliśmy prądu z sieci, mogliśmy normalnie funkcjonować tylko na energii wyprodukowanej z paneli i energii, która była w tym małym magazynie energii. W lutym również były 3 takie dni. W marcu, kiedy produkcja zaczęła się już tak dość mocno zwiększać, było to już 14 dni, czyli niemal połowa miesiąca. To był okres, kiedy <clears throat> do tej małej instalacji nie pobieraliśmy w ogóle energii z sieci energetycznej. W kwietniu było to 18 dni, no a w maju rekordowe 29. Maj w tym roku był naprawdę rewelacyjny, jeśli chodzi o fotowoltaikę, o ilość słońca i temperatury. I z 31 dni, które były w miesiącu, 29 dni korzystaliśmy z energii elektrycznej produkowanej przez fotowoltaikę. W czerwcu były to 24 dni, w lipcu 16, w sierpniu 18 takich dni było, a we wrześniu były takie dni 23. Ale trzeba zauważyć, że we wrześniu nasz magazyn energii powiększył się o 5 kWh. I tutaj mogliśmy już niemal 2 dni funkcjonować tylko na energii, <clears throat> która była zgromadzona w magazynie energii. Więc jeśli na przykład w poniedziałek mieliśmy słoneczny dzień i magazyn został naładowany do pełna, to we wtorek i w środę nie potrzebowaliśmy w ogóle energii z sieci energetycznej, jeśli były to dni pochmurne. Jeśli w czwartek wyszło słońce, to znowu zaczęło nam ładować niemal już pusty wtedy magazyn energii. No ale dalej korzystaliśmy z energii słonecznej, energii z instalacji fotowoltaicznej.
I takie dni we wrześniu były 23. W październiku takich dni było 15, <clears throat> a w listopadzie, o dziwo, aż 8. Mimo że listopad był jaki był, było dużo mgieł, dużo pochmurnych dni, akcenty zimowe ze śniegiem, mrozem, to jednak udało się 8 dni w ogóle nie pobierać energii elektrycznej z sieci do tej małej instalacji fotowoltaicznej. Jaki będzie grudzień? Nie wiadomo. No. Magazyn powiększyliśmy. Pierwsze 3 dni grudnia były ładne, słoneczne, a kolejne mają być już bardziej zimowe, pochmurne, ma być śnieg, więc dobrze nie będzie. Więc całą moc, całą pojemność tego magazynu energii wykorzystamy dopiero na wiosnę, kiedy będzie dużo słońca i kiedy nawet 2-3 pochmurne dni będziemy mogli bez pobierania energii sieci energetycznej przetrwać, ponieważ będzie ten prąd, ta energia zgromadzona w magazynie energii, <clears throat> który mamy, a który rozbudowujemy i który również opiszę i przedstawię w którymś z filmów kolejnych na moim kanale. Moim takim celem, jeśli chodzi o nasz magazyn energii, jest to, żeby go rozbudować do 20 kWh co najmniej. Wtedy na spokojnie 3 doby będziemy mogli funkcjonować tylko na energii elektrycznej zgromadzonej w magazynie energii. Co prawda do tej instalacji mam podłączone sporo urządzeń, ale takich, które pobierają niewielkie ilości energii, ale stale, na przykład lodówka, rekuperator, oświetlenie domu, <clears throat> router, modem do internetu. Więc takie urządzenia, które pracują cały czas, ale nie pobierają jakichś zawrotnych ilości energii. Średni pobór z tej instalacji to jest około 300 watów na godzinę. Więc nie jest dużo, ale jest to cały czas. I jeśli mielibyśmy w tym magazynie energii dostępne rzeczywiście 20 kWh, to moglibyśmy 3 dni spokojnie funkcjonować bez potrzeby pobierania energii z sieci. Czyli jeśli mielibyśmy 2 dni słoneczne, magazyn udałoby się naładować do pełna, to następne 3 dni, jeśli byłyby pochmurne, nie byłoby słońca, to mielibyśmy i tak zapas prądu w akumulatorach. <clears throat> Dobra, zobaczmy teraz to, co pewno wszystkich najbardziej interesuje, czyli finanse. O dziwo, w listopadzie mieliśmy lepszy stosunek poboru energii w taryfach tańszej i droższej.
Ponieważ w listopadzie 41% energii, którą pobraliśmy z sieci, to pobraliśmy w droższej taryfie dziennej, a 59% w taryfie nocnej, weekendowej, no tej tańszej generalnie, gdzie 1 kWh kosztuje 66 groszy od 1 lipca. <clears throat> W październiku było to znacznie gorzej, więc jestem zaskoczony, ale mniejsza z tym. I z tego stosunku procentowego wynika, że średnio 1 kWh w listopadzie kosztowała 92 grosze. <clears throat> Biorąc pod uwagę tą cenę energii, mogę sobie wyliczyć, że z autokonsumpcji, z tego co wykorzystaliśmy od razu, z tej energii, którą od razu wykorzystaliśmy na potrzeby domowe, mamy zysk w kwocie 90 niemal 7 zł. Z energii wysłanej do sieci, jeśli odliczę sobie te 30%, które muszę, 30% energii, którą muszę, że tak powiem, zostawić w Tauronie jako opłatę za magazynowanie energii w sieci, to zysk mamy po uwzględnieniu <clears throat> tej opłaty to 144 zł 50 groszy. Czyli w sumie w listopadzie 2024 roku z instalacji on-gridowych mamy oszczędności w kwocie 241 zł 49 groszy. Jeżeli chodzi o instalację hybrydową czy też off-gridową, to kwota to jest zawrotne 29 zł 78 groszy. <clears throat> Czyli w sumie mamy w listopadzie zaoszczędziliśmy dzięki instalacjom fotowoltaicznym 271 zł i 27 groszy. Jak na listopad wynik całkiem przyzwoity. <clears throat> I zobaczmy sobie teraz na dane archiwalne. I jak widać, listopad 2024 roku był przeciętnym miesiącem, jeśli chodzi o produkcję energii z fotowoltaiki, bo instalacje on-gridowe wyprodukowały 328 kWh. Rok temu było to 316 kWh, ale 2 lata temu było aż 371 kWh, więc ten listopad był Taki w normie, można tak powiedzieć. No i w tym roku, w porównaniu do roku poprzedniego, produkcja była większa o 4%. W sumie przez większość miesięcy roku 2024 produkcja była większa w porównaniu do roku poprzedniego, a rekordowo niemal 21% udało się w cudzysłowie wykręcić w maju, bo tak jak wspomniałem, maj był rekordowym miesiącem w tym roku, najlepszym i najlepszym majem, odkąd prowadzę te zapiski, odkąd mam instalacje fotowoltaiczne. <clears throat> Tak dobrego maja jeszcze nie było. I jeśli chodzi o zwrot środków, jakie wydaliśmy na budowę tych instalacji on-gridowych, to one już się zwróciły w całości w czerwcu 2024 roku. I w tej chwili mogę powiedzieć, że mamy darmową energię elektryczną w domu <clears throat> i dodatkowo dzięki fotowoltaice oszczędności w kwocie 4,5 tysiąca złotych. Więc już można tak powiedzieć, że zarabiamy na instalacjach fotowoltaicznych, ponieważ nie musimy płacić rachunków za prąd, a wszystko, co wydaliśmy na te instalacje fotowoltaiczne, <clears throat> wróciło do naszej kieszeni. Jeżeli chodzi o instalacje off-gridowe, to tu już tak dobrze nie ma, ponieważ ta instalacja jest mała, a kosztowała więcej, dlatego że mamy tam magazyn energii zbudowany z akumulatorów. I koszt instalacji na koniec listopada 2024 roku to jest prawie 17 tysięcy złotych. W grudniu tutaj dojdą jeszcze kolejne koszty związane z dokupieniem dwóch akumulatorów do magazynu energii oraz ładowarki MPPT o większej mocy, ale to na podsumowaniu grudnia i całego roku wyjaśnię. Od października 2023 roku ta mała instalacja wyprodukowała energię elektryczną, może nie wyprodukowała tylko, <clears throat> no dobra, może być, że wyprodukowała energię elektryczną o wartości 1264 zł. Skromnie założyłem, że rok wcześniej wartość tej wyprodukowanej energii to było 600 zł, No troszkę nie doszacowałem możliwości tej instalacji, no ale zostawmy już tak, niech tak będzie. Więc w sumie ta mała, niemal 2 kilowatowa jeszcze w listopadzie instalacja fotowoltaiczna z magazynem energii pozwoliła na oszczędności w kwocie 1864 zł. <clears throat> Więc żeby zwróciła nam się kwota inwestycji, ta instalacja musiałaby wypracować jeszcze oszczędności na poziomie 15 tysięcy złotych. Tak naprawdę to jestem bardzo pozytywnie zaskoczony ilością energii elektrycznej, którą ta instalacja wyprodukowała. Nie zakładałem, że będzie tak duża i tak dobra produkcja energii elektrycznej z tych 5 paneli fotowoltaicznych i małego magazynu energii. Jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. Zakładałem, że to będzie <clears throat> nie więcej jak 1000 zł, a moje szacunki zostały przekroczone o ponad 25%, czyli całkiem dobrze. I co więcej, w przyszłym roku te oszczędności i korzyści z tej małej instalacji powinny być jeszcze większe, ponieważ w grudniu dodatkowe dwa panele zostały zainstalowane oraz dodatkowe akumulatory, więc zakładam, że od marca do września, czyli przez 7 miesięcy w roku, nie będziemy musieli, poza może pojedynczymi jakimiś dniami, w ogóle korzystać z energii elektrycznej z sieci. I <clears throat> sporo urządzeń w domu będzie zasilane energią tylko ze słońca albo z magazynu energii. A jak będzie, zobaczymy. Wszystko zależy od tego, jaki będzie rok, jak będzie dużo słońca, jak dużo chmur i jaka będzie pogoda. <clears throat> Ale niemniej jednak jest dobrze, lepiej niż zakładałem, lepiej niż szacowałem i oby tak dalej. Myślę, że w ciągu 7 lat te koszty nam się zwrócą i później już też będziemy korzystali z darmowej energii elektrycznej. W planach mam jeszcze zamianę tego małego falownika, który mam w tej małej instalacji, na coś mocniejszego, <clears throat> przełączenie magazynu energii na napięcie 48 V. Do tej małej instalacji z magazynem energii chciałbym podłączyć jeszcze pompę ciepła do ciepłej wody użytkowej, która również pracuje u nas cały czas. Podgrzewa ciepłą wodę użytkową i zużywa sporo energii. A że tą małą instalację rozbudowaliśmy teraz, no więc będzie tej energii więcej, będzie można jej zużywać, będzie nawet trzeba jej zużywać więcej, żeby się nie marnowało. Jest dobrze, instalacje pracują, energię produkują, oszczędności Jak widzicie, w ciągu całego roku to jest niemal 10 tysięcy złotych. To jest kwota, której nie musieliśmy i nie będziemy musieli płacić w rachunkach za energię elektryczną, dlatego że w sieci energetycznej Taurona mamy jeszcze, w cudzysłowie mówiąc, zgromadzone około 3000 kWh, które będziemy wykorzystywali w grudniu i w styczniu, jeśli wszystko dobrze pójdzie. Więc kwota całkowitych oszczędności jest pokaźna i jestem z tego powodu bardzo, ale to bardzo zadowolony. A jak u Was? Jak Wasze instalacje fotowoltaiczne? Ile wyprodukowały energii? Jesteście zadowoleni ze swoich instalacji? Czy też uważacie, że nie pracują tak jak powinny? Zostawcie komentarz, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, jeśli uważacie, że jest ciekawy, a jak ktoś ma ochotę, może postawić mi małą albo dużą kawę. Kod QR znajdziecie na ekranie. Będzie mi bardzo miło, bo kawę bardzo lubię. A tymczasem w ten grudniowy dzień, wieczór, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia, do usłyszenia w następnym filmie. Cześć!